Witam Państwa. Dziś gościem MedExpressu jest pani profesor Anna Latos-Bieleńska, Katedra i Zakład Genetyki Medycznej, Uniwersytet Medyczny w Poznaniu. Witam panią profesor.
Dzień dobry.
Pani profesor, spotykamy się po to, aby rozmawiać o problemach dzieci z chorobami rzadkimi, dzieci i ich opiekunów. Diagnoza rozszczep kręgosłupa to jest diagnoza, która dotyczy około 100 dzieci w Polsce co roku. To jest trauma dla dziecka, ale także dla rodziców, dla opiekunów. Jak wspierać i czy potrafimy wspierać te chore dzieci i ich najbliższych, pani profesor?
Tak, rozszczep kręgosłupa jest to jedna z najpoważniejszych wad rozwojowych. Przypomnę, że w Polsce rodzi się rocznie 11 do 12 tysięcy dzieci z jakąś przynajmniej jedną poważną wadą rozwojową. I dzieci z rozszczepem kręgosłupa rodzi się od 100 do 120 rocznie. Ale rozszczep kręgosłupa to jest wada, która właściwie jest taką wadą, która związana jest z całożyciową niepełnosprawnością, bo wiele wad rozwojowych można niejako naprawić, można zoperować, wada zniknie, te dzieci dalej żyją zupełnie normalnie. Natomiast z rozszczepem kręgosłupa wiążą się właściwie problemy związane z trudnościami w poruszaniu się, bo przecież 80 do 90% tych osób musi do końca życia korzystać z wózka inwalidzkiego. Również około 90% musi się cewnikować, ma problemy z oddawaniem moczu w sposób naturalny. 60 do 70% ma całkowicie prawidłowy intelekt. I ten moment, kiedy dochodzi do rozpoznania tej wady, to jak rodzice nam mówią, to jest jakby świat im się zawalił. To jest przeogromna trauma, tym bardziej, że właściwie moment, kiedy wada jest rozpoznana prenatalnie, czy jest rozpoznana zaraz po urodzeniu dziecka, bo tą wadę rozpoznaje się w momencie właściwie po urodzeniu, jeśli ona nie była wykryta prenatalnie, to to jest moment, kiedy rodzice właściwie dowiadują się, że to dziecko że urodziło im się dziecko z taką całożyciową niepełnosprawnością. Wyobrażają sobie, że im się życie skończyło.
Natomiast bardzo wiele zależy od tego, jak oni się o tym dowiedzą i bardzo wiele zależy od tego, jakie będą mieć wsparcie. I to jest ten pierwszy moment, kiedy oni się o tym dowiadują. To może być moment, kiedy oni jakby to dziecko, no można powiedzieć, nawet odrzucą w pierwszej chwili i nie będą mogli się z tym pogodzić, albo moment, kiedy oni to dziecko od razu zaakceptują i jakoś będą starali się, jakoś sobie z tym problemem poradzą. Więc pierwsza sprawa to tą świadomość muszą mieć lekarze. Lekarze, którzy prenatalnie czy postnatalnie tę wadę rozpoznają i mówią rodzicom o tym, że taka wada u dziecka jest. Bardzo ważne jest wsparcie innych rodziców, którzy urodzili już dziecko z taką wadą. I jest wspaniała inicjatywa, program SOS. On został utworzony, wymyślony przez panią Dominikę Madaj-Solberg, która jest prezesem Fundacji Spina i w ramach tego projektu rodzice, którym się urodziło już dziecko z rozszczepem kręgosłupa, odwiedzają matki, które oczekują urodzenia dziecka z tą wadą, albo też takie pary, które się dowiedziały, że dziecko urodziło im się z tą właśnie wadą. Spotykają się z tymi rodzicami i mówią, patrzcie na nas, naprawdę, my też mamy takie dziecko, naprawdę z tym się da żyć. Więc ja bardzo wielkie oczekiwania z tym wiążę. Powiem też, że ten problem, o który pani redaktor pyta, on jest też badany w ramach projektu, w którym uczestniczy moja katedra. Ten projekt się nazywa Eurolink Cat i w wielu krajach Europy, też w Polsce, robione są badania dotyczące 4 grup wad rozwojowych, w tym rozszczepu kręgosłupa. I myśmy mieli już w wielu krajach spotkania, tak zwane spotkania fokusowe z grupami rodziców, którym się urodziło dziecko z tą wadą. I my wiemy, co oni nam mówią. Oni właśnie dokładnie mówią to, o czym przed chwilą powiedziałam, że im się świat skończył w pierwszej chwili, że oni sobie myśleli, że właściwie już ich szczęśliwe życie się zupełnie skończyło. I dopiero po tym, jak to dziecko rosło, jak zobaczyli, jakie są problemy, jak zobaczyli, że to nie jest koniec świata, że da się dalej w miarę normalnie żyć i że no, to dziecko jest też ich ogromnym szczęściem. Również w ramach tego projektu w tej chwili do końca maja jest prowadzona ankieta, gdzie rodzice dzieci z tymi czterema wadami, też rodzice dzieci z rozszczepem kręgosłupa piszą o swoich problemach, między innymi o tym, jak się o tym dowiedzieli, jak zareagowali, ale też jaka jest ich sytuacja w tym momencie, kiedy mamy pandemię. Także gorąco zapraszam wszystkich lekarzy, którzy opiekują się takimi pacjentami i też rodziców do udziału w tej ankiecie.
Pani profesor, my też wielokrotnie rozmawiałyśmy o tym, jak ważne jest wsparcie w różnych wymiarach życia dla tych rodziców, dla dzieci, dla małych pacjentów. Rytm dnia dziecka, które choruje na rozszczep kręgosłupa, jest podporządkowany konieczności regularnego cewnikowania. To jest niezwykła dolegliwość i fizyczna, i psychiczna, zwłaszcza u małego dziecka czy dziecka w wieku szkolnym, który musi to cewnikowanie wykonywać. No i tu też jest bardzo istotne to wsparcie w postaci choćby refundacji tych nowoczesnych cewników, bo no niewiele osób z nas wie, ale to jest niezwykle istotna sprawa dla tych osób.
Tak, osoby, które mają rozszczep kręgosłupa, one nie mogą w sposób naturalny oddawać moczu. Mocz gromadzi się w pęcherzu moczowym, zalega w pęcherzu moczowym i on musi zostać z tego pęcherza moczowego odprowadzony. Nie ma innej drogi, jak tylko cewnikowanie się. Właściwie już nawet małe dzieci, 4-5-letnie, uczą się samocewnikowania i potrafią sobie z tym bardzo dobrze radzić. Ale oczywiście są trudności, bo pierwsza trudność jest taka, że dziecko w wieku szkolnym, ono też musi w czasie przerw okresowo się cewnikować, ono musi znaleźć odpowiednią toaletę, ono musi być tam, muszą być tam warunki, musi być półeczka, gdzie ono może tam to wszystko odłożyć, cewniki, ubrać rękawiczki i tak dalej. Więc to muszą być takie toalety dostosowane do tego, ale też przede wszystkim czasem musi być osoba, która temu dziecku, zwłaszcza małemu, pomoże w tym. Czasem rodzice muszą dojść co kilka godzin, żeby pomóc się scewnikować dziecko. O takich sytuacjach nam rodzice mówią.
Ale jest też problem samych cewników, dlatego że tych cewników miesięcznie dziecko zużywa dużo, bo cewnikuje się co 3-4 godziny i tych cewników na rynku jest dużo. To są różnego typu cewniki, to są cewniki różnej jakości i w tej chwili naprawdę jest niezwykle ważne, żeby stosować takie cewniki, które są związane z jak najmniejszym urazem cewki moczowej, bo takie zwykłe cewniki, one mogą doprowadzić często, i tak się dzieje, że prowadzą do powtarzających się zakażeń układu moczowego. Natomiast cewniki hydrofilowe to są cewniki, przy których ta urazowość jest mniejsza, do zakażeń układu moczowego dochodzi rzadziej, a wiadomo, że jeśli jest zakażenie układu moczowego, to muszą być antybiotyki, to dziecko nie chodzi do szkoły, matka nie idzie do pracy. To są bardzo, bardzo duże, no i każda infekcja jest oczywiście kolejnym obciążeniem całego organizmu, no i tego układu moczowego. Także jest niezwykle ważną sprawą, żeby te dobrej jakości cewniki hydrofilowe były refundowane, ale to były tak refundowane, żeby po prostu pacjenci nie musieli za nie płacić, żeby to nie była dopłacanie, tak?
Płacać. Płata.
Bo to jest koszt na całe życie. Ja jestem jako genetyk szczęśliwa, że ja doczekałam czasów, czego się nawet nie spodziewałam, że będzie terapia genowa, że będą leczone choroby, które były nieuleczalne. To jest spektakularne, tak jak przy rdzeniowym zaniku mięśni, ale my nie możemy zapominać o tym, że terapia genowa, tak bardzo efektowna, że to nie jest jedyny sposób leczenia chorób rzadkich, że czasem to się właśnie rozbija o coś takiego jak dobry cewnik, który jest dla tych pacjentów właściwie najważniejszy.
Pani profesor, no właśnie życie pacjenta z rozszczepem kręgosłupa niesie za sobą tak wiele dolegliwości, że chyba takim obowiązkiem społeczeństwa jest to, aby ułatwić życie tym pacjentom, podnieść jakość tego życia, a koszty też nie są wysokie tej refundacji, więc myślę, że taki apel pani profesor i nas wszystkich byłby bardzo istotny, żeby jak najszybciej udostępnić pacjentom właśnie te nowoczesne hydrofilowe cewniki.
Tak, choroba genetyczna czy wada wrodzona jest sprawą niezawinioną. Przecież to ja mogłam mieć taką wadę, pani redaktor mogła mieć taką wadę, moglibyśmy mieć dzieci z taką wadą. To jest kwestia zupełnego przypadku, kto z taką wadą się urodzi i czy ma dziecko z wadą wrodzoną, czy z chorobą genetyczną. I dlatego właściwie powinniśmy być takim społeczeństwem, który solidarnie weźmie na siebie sprawę zapewnienia właściwej, dobrej opieki medycznej, takiej, jaka jest możliwa. Dlatego, że ci ludzie, oni mają też tylko jedno życie. Oni nie mają innego życia. Oni już na początku swojego życia właściwie mają takie trudności, o których osoba zdrowa nigdy by nie pomyślała. I jedyne, co możemy zrobić jako społeczeństwo, to po prostu choćby finansowo ulżyć. Mówi się też o opiece wytchnieniowej, o różnych formach wsparcia. Tak, o tych wszystkich formach wsparcia trzeba też koniecznie myśleć i w Polsce, gdzie jest bardzo silna ochrona życia od poczęcia, co biorąc udział, uczestnicząc w różnych projektach, które dotyczą wad wrodzonych, ja tego w innych krajach nie widzę. I ja po prostu jestem dumna z tego, że w Polsce tak silna ochrona życia jest, ale to jest też zobowiązanie dla nas wszystkich, żeby tych rodziców nie zostawić samych, żeby oni mieli wsparcie. Oni tak mają, kochając bardzo swoje dzieci, mają trudną sytuację, znacznie trudniejszą niż jest sytuacja rodziców zdrowych dzieci. I to, co jako społeczeństwo musimy zrobić, po prostu musimy, to udzielić im wsparcia. Myślę też o takiej ogólnej akceptacji, żeby to było widać i na ulicy, żeby to było widać w szkole, żeby to było widać w miejscu pracy. Otwartość na ludzi, którzy mieli mniej szczęścia niż my, którzy urodzili się z wadą wrodzoną, którzy urodzili się z chorobą genetyczną, żeby myśleć, jak możemy im pomóc, jak możemy ich wspierać.
Jak możemy im jakoś w tym ich niełatwym życiu ulżyć i pomóc.
Pani profesor, bardzo dziękuję pani za to spotkanie i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.